Naturę i potrafią przystosować się do nieludzkich warunków życia.
Spotkaliśmy chłopców aborygeńskich tutaj w Uluru, przy Świętej Górze. Biegli kilka kilometrów, tutaj się napili i idą, i idą pływać.
Ja
No.
A przy okazji robią takie akrobacje, że głowa boli.
Tam jeden jest... Jeden...
Jeden wbiegł tam na samą górę i tam sobie siedzi u góry. Może jeszcze ich spotkamy, jak będziemy szli. Jak będą się kąpać.
No i mówią po angielsku.
Mówię po, po angielsku i też po aborygeńsku.
Trzeba dodać. Tak.
Jak tam wycieczka odpoczywająca?
Odpoczywamy.
To jest taki wodopój.
Ania, obserwuj, jak widzisz osę.
To są osorobaki, Ania.
Nie uciekaj, chodź tu. Nie możesz uciekać.
Gdzie on jest tu? Tata?
Tak.
No, on.
Tak, Gabriel jest, nie?